Yo, are you ready for this? Are you ready for this? Are you ready for this? Are you
No, z Krzysiem to mamy dosyć ciekawą historię naszego poznania. Ym, poznaliśmy się nad Wisłą.
Kolega, którego znałem z pracy, stwierdził, że ja się spóźniłem, mimo że wcale nie miałem tam być. I stwierdził, że za karę za to, że się spóźniłem, mam robić pompki.
Ym, w geście takiego zwycięstwa zrobił taki pełen słowiański przykuc. No Krzysio też, tylko pękły mu spodnie. <laughs>
I tak wpadł w taki szał zabawowy, że aż puści, muszę w spodniach.
W tym momencie, jak zrobiłem słowiański przykuc, poczułem luz.
Zaczęliśmy rozmawiać o tym, że teraz wszyscy nasi znajomi e, się żenią, się oświadczają.
Magda stwierdziła, że ona kocha wesela. A ja akurat miałem miesiąc później wesele w rodzinie i stwierdziłem, że dobra, koleżankę wezmę, bo ja na każde wesele chodziłem z inną koleżanką, a już mi się w sumie skończyły.
I tak mówi, e, wiecie, mam taką koleżankę znajomą. Postanowili, że e, tam spotkają się kilka razy przed, przed tym weselem.
W zasadzie to tak się znaliśmy, że nie znaliśmy wtedy nawet swoich imion, a ja się zgodziłam. I tydzień przed tym weselem stwierdziliśmy, że warto byłoby się spotkać.
Najgorsze spotkanie damsko-męskie, na jakim w życiu byłem.
Ja nie miałam tak strasznego spotkania z żadnym facetem.
Więc jakby co temat zaczynaliśmy, to było o, a ja nie.
Przyszedł, powiedział to nie to, ale idziemy razem na ślub.
To mówiła, że chłopaka po prostu nie, nie zostawi na lodzie, bo to jest nie fair.
Nie, szczerze, to taka trochę siostrzana intuicja. I ja od początku coś wiedziałam, że się będzie kręcić.
Oni po prostu tak do siebie pasują, zarówno charakterem, jak i e, sposobem zachowania się e, i tym, jak oboje siebie dopełniają i stopują w niektórych momentach. No to po prostu było widać od samego początku.
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
Yeah, I just popped the Kenny about a million options, so the stock and I stop doing agreement. I rock arenas, bringing the peace. I'm bumping that park in the car, pretending I got all the eyes on me. Got a bad baby and she's independent. Too many people older than me that's seeking attention. When they warn me about the goofies, man, I should've listened. And the smell of the money, my strangest addiction. Uh.
She tit for dick, I let her lit, I had to dip. I'm off a fifth, I'm all rich now. I bought a whip, I paint a paint, it drive itself. The fuck you think? Yeah, I'm rich now.
Hey, little mama, yeah, you heard about me. I'ma pop you like a pea, yeah, at a mommy. Yeah, feel so hot like I'm chilling on the beach, yeah, baby in the sun like the Teletubbies. Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang, clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always after Guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
I've been in the club and taking shots. If you got your mask off in the photo, you getting crop. Hopping out the function. The C V S is like a block away. But I moisturize on my ice cold is dry on my face. Don't need that V V S, my ice is fake. Your life is fake. I choose to do it for my pocket's sake. You're basing your opinions on what the major says. I renovate the bad energy I erase. Uh.
Yeah, I don't really ever wanna top, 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 top. Only really ever wanna top, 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 top. Guess I'm going back to the side, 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 side. At least this money never really stop, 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 stop. Hey, little mama, yeah, you heard about me. I'ma pop you like a pea, yeah, at a mommy. Yeah, feel so hot like I'm chilling on the beach, yeah, bro. Never ever fall for a thotty, that's an oath.